Dzień dobry Państwu. Witam na pierwszej nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Nowa Brzeźnica. Witam Pana Wójta, Pana Sekretarza, Panią Skarbnik, Pana Józefa i oczywiście Wysoką Radę. Na podstawie podpisanej listy obecności stwierdzam, że na 15 radnych obecnych jest 14 radnych, więc sesja jest prawomocna i wszystkie uchwały dzisiaj podjęte będą prawomocne. Przedstawię proponowany porządek dzisiejszych obrad. Proszę Państwa, wygląda tak. Otwarcie sesji, stwierdzenie jej prawomocności, co się właśnie stało. Przedstawienie i przyjęcie porządku obrad, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Brzeźnica na 2024 rok. Punkt czwarty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Nowa Brzeźnica na lata 2024-2037 i zakończenie sesji. Kto z Państwa radnych jest? Witamy Panią Radną, czyli mamy już komplet 15 na 15. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem takiego porządku obrad? Proszę o przegłosowanie. Kto jest przeciw? Nie ma. Za 15 radnych. Porządek obrad został przyjęty. Kolejny punkt, proszę Państwa, to jest podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Nowa Brzeźnica na 2024 rok. I tu bym prosił Panią Skarbnik o przedstawienie tutaj zmian, z czego one wynikają, dlaczego i później przejdziemy do dyskusji, jeżeli będzie potrzebna, i głosowania. Także Pani Skarbnik, bardzo bym prosił o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Sesja nadzwyczajna związana jest z otwarciem ofert na realizację zadania świetlica dla mieszkańców sołectwa Dubicze Kolonia. W związku z realizacją tego zadania, po otwarciu ofert, najkorzystniejsza oferta przekracza środki, które były zabezpieczone w budżecie. Kwota wynikająca z braków to jest kwota 50 tysięcy. Została ona zabezpieczona z 20 tysięcy z wynagrodzeń z Urzędu Gminy i 30 tysięcy było podjęte z budowa otwartego zbiornika retencyjnego w miejscowości Pieńki Dubickie, ze względu na to, że to zadanie będzie realizowane dopiero w 2025 roku. Jest to ujęte w projekcie budżetu już i jest to kwota, która wynika, to jest 50 tysięcy złotych.
Ponieważ po otwarciu najkorzystniejszej oferty to jest 224 tysiące, tam mamy jeszcze projekt 31 tysięcy i nadzór nad tą inwestycją. Będzie to koszt tej inwestycji to około 280 tysięcy złotych. A termin realizacji zadania mamy do końca roku.
Tak.
Czyli ta świetlica.
Tak, tak.
Pani skarbnik, rozumiem, że skądś tam przeksięgujemy, zabierzemy pieniądze, to nie spowoduje, że komuś braknie na wypłatę, tak?
Nie, z uwagi na to, że te środki zabezpieczymy na następnej sesji na 27 listopada.
Właśnie to jest ważna informacja.
To jest sesja nadzwyczajna ze względu na to, żeby to zadanie mogło być zrealizowane do końca roku.
Tak jest, bo czy są jakieś pytania?
Tak, ja mam pytanie, mogę?
Proszę bardzo.
No bo chodzi o to, że z tego co ja pamiętam, to już środki były na ten domek i dlaczego się zrobiła kwota 50 tysięcy jeszcze?
No, powiedziała pani skarbnik.
Ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, otworzyliśmy teraz ofertę i najkorzystniejsza oferta przekracza środki, jakie były zabezpieczone w budżecie. Środki zabezpieczone w budżecie to były 230 tysięcy złotych. W tym już mieliśmy zrobiony projekt na 31 tysięcy i po otwarciu ofert teraz najkorzystniejsza oferta na wybudowanie tej świetlicy to jest 224 tysiące złotych.
No to 224.
4, a ma Pani 230. Mamy już zrobiony projekt na kwotę 31 tysięcy. Jeszcze od tej inwestycji będziemy musieli zapłacić nadzór i wykonać tablicę.
Czy są, proszę Państwa, jeszcze jakieś pytania w tym temacie?
No dobrze, no to przecież jak jest.
To znaczy, żeby była tutaj jasność, tak, to co już panią skarbnik pytałem, bo być może mieszkańcy nas tutaj oglądają albo będą oglądać, żeby mieli tutaj jasność sprawy, tak?
No właśnie.
Te pieniądze, które, nie, jeżeli będę źle mówił, to pani skarbnik proszę mnie poprawić. Te pieniądze, które w tej chwili 20 tysięcy z funduszu osobowego, tak, i 30 ze zbiornika retencyjnego, one na swoje miejsce wrócą, że tak powiem kolokwialnie, za miesiąc, tak?
Tak.
Też podejmiemy uchwałę, żeby zwrócić. Natomiast Urząd Gminy czy wójt gminy nie może podpisać umowy z wykonawcą tego obiektu w Kolonii Dubice, jeżeli nie ma zagwarantowanych środków finansowych. Tak to jest?
Tak,
Zabezpieczone, tak.
Właśnie.
tak, tak, oczywiście.
Więc nawet jeżeli mamy wykonawcę wybranego, znaczy wyłonionego, bo nie wyłonionego w wyniku tego przetargu i kwota jest wyższa o 50 tysięcy złotych, których nam brakuje na ten właśnie...
Bo innych oferentów na tę kwotę, co została, nie było.
No nie było.
No to jest najniższa.
To jest tak.
Najniższa. 224 tysiące.
Więc żeby zrealizować temat do końca roku, a został nam miesiąc, tam z przecinkiem, licząc święta, to tak naprawdę miesiąc, Urząd Gminy musi, wójt gminy musi podpisać umowę, ale musi mieć zagwarantowane środki.
Całą kwotę, którą całą,
Tak jest. I te pieniądze, które teraz z tych dwóch pozycji zabierzemy.
którą sobie zażądał ten wykonawca.
Tak jest. No bo możemy odpuścić temat, ale wtedy tracimy fundusz sołecki i to.
No słuchajcie, 190
Absolutnie nie.
No właśnie, no właśnie, no właśnie.
tysięcy, no. Z tego co mi wiadomo, przecież ten domek już miał być wykonany do końca września. Tak było w pierwotnym projekcie.
No może miał, no ale jest, będzie do końca roku, tak? Więc tutaj,
To się dziwię, że tutaj
Rok, rok czasu.
szanowni Państwo, za miesiąc podejmiemy uchwałę i te pieniądze wrócą na swoje miejsce, tak? Pani skarbnik, tak to będzie wyglądało? Czy...
Najważniejsze, że będzie zrobione.
Tak jest, właśnie o to chodzi. Czy są jeszcze jakieś pytania w tym temacie? Nie widzę. Proszę Państwa, w związku z tym ja tutaj uchwały, będziemy to głosować. Uchwała numer 38 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 20 listopada 2024 roku w sprawie zmian w budżecie Gminy Nowa Brzeźnica na 2024 rok.
A to jeszcze będą.
Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym wraz z wszystkimi przypisami uchwala się co następuje. Paragraf 1. W uchwale numer 352 na 66 na 23 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 15 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Nowa Brzeźnica na 2024 rok wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Zmienia się plan wydatków budżetu gminy zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Zmienia się plan wydatków majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Ustęp 3. Plan wydatków w ramach realizacji zadań z Funduszu Sołeckiego otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Budżet gminy po zmianach wynosi dochody ogółem 33 415 519 zł 83 grosze, w tym dochody bieżące w wysokości 27 151 581 zł 83 grosze, dochody majątkowe w wysokości 6 263 930 zł. Wydatki ogółem 37 003 648 zł 67 groszy, w tym 28, wydatki bieżące w wysokości 28 325 667 zł 43 grosze, wydatki majątkowe w wysokości 8 677 981,24. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały? Bardzo proszę o przegłosowanie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za przyjęciem było 14 radnych, przeciw 1, wstrzymujących się 0.
Czekaj, bo mi się źle
Panie przewodniczący, panie Agacie, coś tam z komputerem nie tak, z laptopem.
No to poprosimy tutaj.
Chyba nie zdążyła zagłosować.
Jeszcze raz. Znaczy przycisk, że za szybko mi znikło.
No jak nie zdążyła, jak mam 15 oddanych głosów. Ale głosów oddanych jest 15.
Ale głos jest oddany, tak?
Jest oddane wszystko.
Oddany wszystko.
Zaraz powiedziałam za, ale gdzieś tu
No ale teraz
Czy, może nie tak, proszę Państwa, czy ktoś głosował przeciw? Przyzna się?
Nie.
No bo mam jednego przeciw.
Nie wiem jak.
No przecież jest napisane, kto jest przeciw.
Jak mi się...
No właśnie, no właśnie, proszę Państwa, nie jest.
A nie, jest na zielono.
Jest napisane. Podnieś do góry, będziesz widział, panie przewodniczący.
Gdzie?
No jest.
Trzeba przewinąć.
A ty, Agata jesteś.
No właśnie, ja za szybko mi znikło.
Zielone są najpierw i później...
Dobrze.
Ja
Pani Agata chciała chyba być za.
na zielono mi tu jest.
Jest narysowane.
Ale na zielono mi tu jest. Co gdzie jest?
Gdzie? Na czerwono.
Gdzie?
No.
Trzeba przewinąć.
No ale tutaj co mam tu, jak nie mogę wejść?
Proszę Państwa, czy powtarzamy głosowanie?
Nie, ja bym prosiła o powtórzenie, bo mi się...
Ale nie ma powtórki.
Nie, ale to jest poprzednie.
Ale nie wiem, czy możemy technicznie to zrobić.
No ale
Słuchajcie, ale to i tak nie ma znaczenia, bo uchwała przeszła.
Technicznie Proszę Państwa, technicznie, proszę o spokój, technicznie nie możemy tego zrobić. Uchwała przeszła, tak?
Za szybko mi...
Bo jest przyjęta, 14 radnych było za, 1 przeciw, w związku z tym uchwała i tak, i tak została podjęta.
Po prostu błąd nie układamy.
Za szybko mi się przeciągłam, a tu już mi się
Przegłosowana. No.
Proszę Państwa, proszę już o spokój, uchwała została podjęta. Zamykamy uchwałę numer 38. Przechodzimy do kolejnego punktu dzisiejszej sesji.
Czy to jest tak duży głos?
To jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Nowa Brzeźnica na lata 2024-2037. To jest konsekwencja zmiany, którą przed chwilą żeśmy podjęli. Wiemy, o co chodzi. Ja odczytam tą uchwałę. Uchwała numer 39 na 7 na 24 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 20 listopada 2024 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nowa Brzeźnica na lata 37. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym wraz z wszystkimi przepisami uchwala się co następuje. Paragraf 1. W uchwale nr 351 na 66 na 23 Rady Gminy Nowa Brzeźnica z dnia 15 grudnia 2023 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Nowa Brzeźnica na lata 2024-2037 3, ale no to znowu gdzieś jest źle.
33. Gdzie 33?
Wprowadza się...
Tak, 33.
Dobrze?
Ale tak jest zawsze.
No to 33, dobrze, przepraszam. Wprowadza się następujące zmiany. Ustęp 1. W wieloletniej prognozie finansowej jak w załączniku numer 1, w wykazie przedsięwzięć WPF jak w załączniku numer 2, które opisano w objaśnieniach stanowiących załącznik numer 3 do niniejszej uchwały.
No to się na 10 lat zgodzi zawsze.
Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Nowa Brzeźnica. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Są jakieś pytania, czy głosujemy? Rozumiem, że chyba z automatu głosujemy. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o przegłosowanie. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Za przyjęciem uchwały głosowało 15 radnych. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. Proszę Państwa, przechodzimy do ostatniego punktu dzisiaj, czyli to jest zakończenie sesji. Dziękuję bardzo, dziękuję wszystkim radnym, dziękuję Pani Skarbnik. Zamykamy dzisiejszą sesję nadzwyczajną.